W X wieku polski szlachcic Jaksa zostaje zesłany na Syberię. To początek niezwykłej historii o stworzeniu polskiego księstwa w Azji. Jaksa, potomek Jaksy z Miechowa, wkrótce stanie się kluczową postacią w regionie. Jego dziedzictwo i herb będą go prowadzić. W 1632 roku, w czasie wojny smoleńskiej, Nicefor Czernichowski z rodziną trafia do rosyjskiej niewoli. Nicefor, wysłany na Syberię, staje się kluczowym graczem w rosyjskiej polityce osadniczej. W 1660 roku, po dramatycznych wydarzeniach, Nicefor organizuje bunt przeciwko rosyjskiemu władcy. Po sukcesie buntu Nicefor ucieka na tereny przygraniczne, gdzie zakłada twierdzę Jaksa. Jaksa staje się symbolem nadziei dla rdzennych ludów, które wspierają nową monarchię. Wkrótce Jaksa zaczyna zagrażać wpływom Rosji i Chin, co budzi obawy w obu mocarstwach. Nicefor stara się balansować między Rosją a Chinami, by zapewnić bezpieczeństwo swojego państwa. W 1674 roku car Rosji uznaje istnienie księstwa Jaksa, co daje mu pewność legitymacji. Jaksa najeżdża Chiny, zdobywając ich ziemię, co umacnia jego pozycję jako władcy. Niestety po sukcesach Jaksa ginie, a jego państwo zaczyna chylić się ku upadkowi.